Była piękna, ale szkoda, że tak krótko.
Zdąż, proszę.
Jak widzę dzisiaj zdjęcia, to mi nawet nie jest smutno.
To niech ten mnie nie zabije, debil. Dobra.
Gubiły jak bermudzki trójkąt jeszcze parę lat temu, dzisiaj wyjebane trudno.
Knokuj mnie, cfelu jebany. Jejku, sorki.
Jak skaleczysz się, to robisz bliznę. Eee, jak skaleczy ktoś, to robi dwie. Nic tu nie jest oczywiste, a co jak podałem żytwę, wtedy wina dalej będzie jej.
Czy widziałaś, kiedy zachód krwawi, a wschód słońca ćpa? Dobrze, że ktoś w nas to w końcu zabił, ile można spać? Bo jak stawiasz wszystko na jednej sali, to może spać. Rzadko kiedy przy tym nie rozwali czegoś obok was. Nie, wtedy płomień gaśnie, tak jak właśnie zgasł ten, że mi kurwa było nie wstyd prosić ją o szansę. Nie było mi wstyd, a teraz wstyd dwa razy bardziej. Przyznam, że pomogło mi się zryć to, lecz nieważne. Nie mam czasu, żeby tracić czas. Lecę, gdy po machu leci macho. Tele dzwoni, dzwoni, lecz głuchy sygnał tylko leci po nim i wtedy
Odwiedzam najebany most, rozpalam gibona, by nie walić w nos. Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę staw. iPhone cały czas wydzwania mi, idę kupić fajki na B P. Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę staw. Jak skaleczysz się, to robisz bliznę. Jak skaleczy ktoś, to robi dwie. Yeah, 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 yeah.
przejarałem tyle hajsu, że się kurwa boję liczyć. Żoło nie płaci podatków, ale daje błogiej ciszy. Coś dobija mnie i w opór, ale chyba zrozumiałem, przez co byłem trochę w szoku, skoro jest to dorastanie. O, o.
Najwięcej powrotów to nie pamiętam tych z nad Wisły. Nocny nigdy nie stał w korku, chociaż pełen jakby szczyt był. Ziom zasypia na szybie, ja to w sumie bym zjadł coś. Nie myśli się o wstydzie, jak myśli się o gastro.